Efekt motyla. Anna Brejnakowska. Przebudzony motyl zerwał się do lotu, potrącił kwiat. Delikatny płatek spadając poruszył źdźbła kilku traw, z których krople rosy spadły na ziemię i zadrżała rzeczywistość. Zły mrok przebudził się i okrążył świat. Rozedrgał mi duszę, splątał ciało kirem, zmieszał myśl z błotem. Elegie już nucą zastępy. Pióra spadają z nieba, chmury pędzą na oślep, wiatr potyka się o skały, zgubił rytm. A ja czekam na żywą kroplę deszczu, na consolatio z góry. Nagle zadrżały niebiosa, a on tylko spojrzał i zamilkł wiatr. Poszłam więc spokojnie po rosie, boso z motylem, który wreszcie zasnął.